Siemaneczko, z tej strony Zębaty i zapraszam was do kolejnego odcineczka z Demokracji Trójeczki. Będziemy sobie kontynuować tutaj, yy, jak nie, nie pamiętam. O, fajnie, dobrze widać godziny. O. Eee, chyba to była jedynka. Muszę sprawdzić. Dowiem się po... No, prze, przewaga technologiczna, więc jest spoko. Ludzie mnie raczej lubią, no. Kierowcy mnie przestali trochę lubić, ale trzeba to jeszcze, no, te cztery rzeczy wypadałoby już wywalić. Bezdomność i tak dalej. Mamy pięć siły. Yy, czy siła wynika z mojego rządu, czy ja po prostu tak kończyłem turę? Ja najpewniej tak kończyłem turę. Yy, czyli next lecimy. Healthy mind and bodies, okej. Okay. Zdrowie ciała i umysłu. Mówią, że najważniejsze jest zdrowie, nasz raport lekarski nigdy nie był tak pozytywny. Okej, udało nam się wykurwić bezdomność. Edukacja urosła, przestępczość spadła, bezrobocie spadło, P K B rośnie, ubóstwo jeszcze jest troszeczkę dużo. Ekstradycja podejrzanego o terroryzm, okej. Okay. Powinniśmy natychmiast wysłać terrorystę z powrotem do jego kraju, istnieje pewna obawa dotycząca bezpieczeństwa, okej. Istnieje pewność, że, że jeśli tego, tego, że... Nie, nie, no jak nie mamy pewności, to jakby nie. I okej. Budżet też powinien powoli nam wchodzić. Nie, jesteśmy na deficycie. Cholera je. Trzeba skądś im tutaj przywalić trochę pieniędzy. Dodatki nie. Nie. Podatek od internetu. I opierdolę, jak to zaboli technologię. Jaki jest z tego przychód? Czy ja tu mogę usunąć? Obniż, podnieś, anuluj. Next, to przeklikamy. Kryzys cen żywności. Pies to. Chcę to jednak... Yy, jak się to anuluje? Anuluj. Wycofaj. Tak, wycofaj reformę, okej. Nie. Dofinansowania nie będę wszystkiego darmowo dawał. Bon edukacyjny. Dozór, transport, wpłaty dofinansowania. Wszystkiego dofinansowania byście chcieli. Ale dobra, no to jakby wejdźmy w podatki. Podatek od nieruchomości.
Troszeczkę go będziemy, możemy go zwiększyć w ogóle? Nie możemy. Jest to podatek od plastikowych torebek. Podatek obrotowy, obrotowy, którego też nie mogę podnieść. Podatek od zysków kapitałowych. Uuu, fajnie. On widzę, że on tu nie mocno wpływa koniec końców, a tak trzydzieści procent go podniesiemy. Trochę hajsu muszę tu jeszcze z ludzi pozdzierać. Ulgi na edukację są dość duże. Ulgi na opiekę zdrowotną ja je uśredniałem. Podatek to się zmieni. Ulga podatkowa dla małżeństw. Yy. Tylko mogę. Zmniejszymy ją. Tu już od tego momentu może wejdziemy na dodatni pieniądz. Zobaczymy zaraz. Ok, P K B urosło, zwiększenie ratingu kredytu, więc no może teraz nadwyżka czterdzieści jeden przez te proste. Podatek od towarów luksusowych. No jego nie będę ruszał. Jego mogę nawet wam lekko zniżyć do trzydziestu. Podatek obrotowy. Przez to, że rośnie to P K B, to nagle wszyscy się cieszą, więc technologia też wywaliła do przodu. Dopłaty do biopaliw. Ekolodzy, rolnicy się cieszą, to super. I transport, dotacje do czystych paliw. To też dużo nie kosztuje, a wszyscy się cieszą, więc jak wszyscy się będą cieszyć, to wszyscy <laughs> będą mieli lepsze zarobki, to trochę to tak działa. Szansa na wydobycie ropy. Okej, i mamy pozwolić im na wydobycie. Okej, weźmiemy, bo jakby mocno zainwestowaliśmy wcześniej w środowisko, przez co możemy sobie wziąć to, że pozwolimy na wydobycie ropy. Ekolodzy nadal nas dość lubią, jedynie z kierowcami mamy tak trochę mechowe. Tak. Dofinansowania gimbusów. Dopłaty nie. Podatki. Okej, dofinansowanie mikrotransakcji, mik-, mikroinstalacji. Środowisko rośnie, spada, ekolodzy nas lubią, wydajność energetyczna, świetnie. Mamy nadwyżkę już pięćdziesięciu sześciu bilionów. Niestety, nie wiem, wzrost oprocentowania kredytu, trochę mech, zwiększenie, świetnie, P K B rośnie cały czas, bo teraz dług będzie robił nam takie, taką zniżkę, że jasny gwint. Okej, podatek od narkotyków, który i tak nic nie daje, e, zorganizowana przestępczość. E, Ej, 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 po prywatne więzienie. Tak? Związkowcy się wkurwią, kapitaliści się ucieszą, konserwatyści, liberałowie. Przez, przestępczość spadnie, okej. Okay. Od osób prawnych będzie trzeba im troszeczkę później też podbić. Economic Miracle. Cud gospodarczy. Okazało się, że posiadasz wyjątkowe umiejętności w prowadzeniu spraw gospodarczych kraju. Ludzie zawdzięczają swoje bogactwo i dobrobyt twojemu niezwykłemu geniuszowi ekonomicznemu. E, baza danych, to zaraz garniemy. No bo motyw był taki, że poszliśmy max w technologię. Ona technologia wpływa, efekty, przewaga technologiczna, to dodaje P K B i produktywność. Potem produktywność działa na P K B, P K B produktywność, to się tak chyba łączy. Baza danych na... Mm. Zróbmy bazy danych. Jakby ma być spoko, to będzie spoko. Ubóstwo jeszcze będzie trzeba zmniejszyć. Jeżeli zmniejszymy darmowe posiłki w szkole, tu ubóstwo mamy. Dobra, nie, jak to weźmy. Akcyza na alkohol. Jeżeli zmniejszę akcyzę, dobra, akcyza jest dwudziestoprocentowa teraz. To troszeczkę wzrośnie spożycie alkoholu, ale ubóstwo się zmniejszy. Co ja bonusujesz? Podatek obrotowy. O Jezu, ale z niego tyle zarabiam. Nie, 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 on i tak jest niski. Więc nie, ubóstwo. Podatek od narkotyków. On naprawdę tu robi różnicę jak... On nie robi różnicy, więc ja sobie go mogę... Tak w sumie mogę wycofać tą reformę po prostu. Tak z niej nie jest skorzystana. Podatek od tytoniu. Jak go zwiększę, to i ubóstwo rośnie i zużycie tytoniu. A nie z... ale ubóstwo wzrośnie. To ja też mogę w sumie zarobić. Ale jakieś tam niewielkie przychody daje. Zostawmy go w takim razie. Bo nie zniwelujmy. Zastosuj zmian. Dobra. Robiliśmy dużo zmian, żeby to ubóstwo jeszcze bardziej zbić. No i puśćmy.
P K B to troszeczkę ubóstwo. A, pojawiła się wojna cybernetyczna, no bo mamy wysoki... Z czego wynika? Przyczyny, no wysokie P K B. My chcemy mieć wysokie P K B, więc ono zostanie i wy... Będzie musiało. Będzie musiało to troszeczkę być. Zwiększenie kredyt. Jezu, jaki mamy kredyt? Pokażcie mi. On tak spada teraz na łeb. No troszeczkę to będzie coś, z czym będziemy mieli problem. Że strajk lekarzy w ogóle ogarnąć. Mmm. Prywatna służba zdrowia. Czekaj, czekaj, teraz tak ogarnę. Na strajk lekarzy wpływa prywatna służba zdrowia. I państw, e, prywatna służba zdrowia. Więc jeżeli zwiększę państwową służbę zdrowia z powrotem tutaj, to może uda mi się lekarzy dość mocno. Strajk lekarzy zacznie podupadać. Właśnie. O Jezu. Ale tam potem on rośnie. To jest trochę pieniędzy będzie. Ale będziemy mieli dobrą państwową służbę zdrowia. Biedni znowu wzrosną. Ale to sobie powinniśmy poradzić. Ale bezrobocie zmaleje, ok. Jakieś reformy. Podatki. Program inwestycyjny możemy. Socjaliści się trochę wkurwią. Ale P K B rośnie jakby elo. Tam P K B urośnie, więc zaraz wszystko urośnie. No, ubóstwo jest małe, P K B, bezrobocie to troszeczkę wzrosło. Dobrze, zdarza się. A minister już nie chce, skandal mi... Ziomek? Ja... No to w takim razie... Przetasowanie! Dobra, zatrudniamy. Dyplomacja. Jakiś dobry ziom. Ekolodzy rolnicy, już mi się podoba, ziomek. Konserwatyści rolnicy, okej. To tu jest. Taki. Masz małą lojalność, ale... Masz małe doświadczenie, ale jako... Szukajmy tu. Mała lojalność to nie. Związkowcy, socjaliści, okej. Okay. Kapitalistami nie jesteśmy najlepiej, osoby religijne to też nie podoba mi się. Związkowcy, patrioci, mech. Ekolodzy, urzędnicy, no uznajmy. Chciałbym mieć dość dużo tych punktów jednak.
To ciebie. Ciebie. I tu możemy dodać kogoś z niskim doświadczeniem w sumie. Socjaliści i związkowcy i ty się może tutaj troszeczkę, że tak powiem, dofidujesz na punktach. Okej, nadwyżkę mamy niską, albo nam wydatki ostatnio wzrosły. Eee, ty, wydatki. Państwowa służba zdrowia. No jest dużo ulg i wszystkiego. Eee, podatki. Podatek, który nie istnieje. Podatek węglowy. Internet, proszę. My mamy za podatki. Ja chyba miałem jakiś zwiększyć. Ty się miałeś wpierniczyć. Podatek od towarów usług. Hmm. Podatek paliwowy. Użycie samochodu spadnie, kierowcom przestaną lubić. Ja go nie mogę podnieść, bo nie mam punktów, co nie no. Tą rundę przeczekamy. I sobie One Party State. E, kraj jednej partii. Gratulacje. W umysłach wszystkich wyborców istnieje tylko jedna partia polityczna, a pozostałe, a pozostałe wraz z ich przywódcami odeszły w niepamięć. Co to oznacza? Czy teraz są wybory i co? My mamy taką dominację totalną? Jakby wysoka wydajność, tylko ona teraz spadła. O Jezu, przyczyny produktywność on daje dużo fajnych rzeczy. Strajk lekarzy został odwołany. Spadek, czyli jesteśmy na negatywnym tym kredycie. Deficyt znowu wszedł. Przychody. Podatek obrotowy dość dużo. Hmm, co my tu mamy? Podatek paliwowy miał być zwiększany do pięćdziesięciu procent. Tak? Ile mamy jeszcze punktów? dziesięć. Może być ciężko coś zmienić. Ulgi na opiekę zdrowotną. Ulgi spadną, ale to jest jakby no kosztem tego, że... Tak do dziesięciu. Kosztem tego jakby, że no mamy wysoką naprawdę, mamy to... Ja mógłbym to wykurwić jakby. No, rozpocznij liczenie. Podoba mi się i ja. Opozycja. Ach, dominacja totalna. Podział. Klasy średniej, kapitalistów, zmian. Zdrowie wzrosło. Brutalna przestępczość lekko. Turystyka, siła waluty. Spożycie alkoholu spadło. P K B urosło jak przestępczość spadła. Niesamowite zwycięstwo, niesamowite zwycięstwo udało ci się zdecydowanie wygrać wybory, co pokazuje, że twoje argumenty polityczne przekonały większość wyborców. Skandal w rodzinie królewskiej.
Elo, jakby was rząd, będę was komentował, bo mi wolno. E, Okej. Okay. Jak chciałbym to wyredukować, epidemię astmy. Czemu mam taki ból środowiska? Bo no, o Jezu, bo P K B, użycie samochodów, rozbudowa dróg, tylko to korki redukuje. Trochę chujowo. Ale w takim razie czekać. To. Ulgi na opiekę zdrowotną. Niech będą takie minimalne. Deficyt mamy całkiem duży. Podatek przydałoby się. Podatek e, odroczny od nieruchomości. Bogaci się kurwią. Wydaje mi się, jak emeryci tam wyskakują. Tu jeszcze jest spokój, tu rosną kurwa. O. Emeryci mnie trochę nie lubią w tym kraju, jakby się zastanowić. Zamieszki rasowe. Napięcia rasowe. Imigracja. Ale co tak? Albo P K P, bo zdrowie. Ty, to zwiększymy kontrolę granic. Tak. Zniżenie ratingu. No kurwa, chciałbym wchodzić wyżej. Deficyt jest duży. Jest jedna sprawa. Gdzie jest ten jeden podatek? To chcieliśmy zmniejszyć. No auta są fajnie ogarnięte. Nie chcemy dopłaty już robić im. Jest czysty podatek. Zobaczmy, teraz czysty podatek jest to. Podatek dochodowy. Nie podniosę go, tu nie ma. Obrotowy. Też nie podniosę. Szkoda. No to przeminiemy turę. Elo ludzie. Żadnego przemytu tutaj skurwysyny ludzie. Teraz tak. Deficyt. I teraz tak chcemy wyjść z. To będzie ciężko wyredukować. Ale no. Technologicznie jesteśmy super. Gorzej tylko z tym. Zwiększymy swoją obrotowość do siedemdziesięciu. Podatek dochodowy siedemdziesiąt procent. A tak. Nie no, nie mogę no, taką sześćdziesiątkę serdeczną. Podatek obrotowy też trzeba będzie zwiększyć. Nie ten. Obrotowy. On zmienił teraz się, przemieścił gnój.
To jest procentówka. Obrotowy jest tym. Tu nie mam punktów. Super. No z tego są... Paliwowy kiedyś już podatek od spadku podniesiemy do pięćdziesięciu procent. Nie mam punktów, prawda? Teraz ludzie się mogą trochę wkurwić. Ale mamy nadwyżkę. To jest to. Yy, podatek obrotowy mam mi starczy. Kurwa. Jest podatek. Znajdę cię po, po zapamiętałem. Zwiększymy cię do trzydziestu pięciu procent. Mamy tyle siły politycznej. Podatek od nieruchomości do czterdziestu procent. Trochę się wkurwią w te podatki. A patenty na oprogramowanie. Yy, przepisy, które zachęcają do inwestowania w nowe produkty i technologie. Tak, jakby my jesteśmy oparci na tej. Więc to jak najbardziej. Drenaż mózgu. Nasz system podatkowy zachęca najlepiej do opuszczenia. P K B wpadł. Ja muszę. Od towarów luksusowych, aż was tak boli? Ja wam go mogę wyredukować. Mogę wyjebać to prawo w ogóle. Getto będzie trzeba znowu. Będzie trzeba się pobawić tutaj w lewą dziedzinę życia. Dobra, dostęp do broni. Jakby... Okej, co my tu mamy? Zobaczmy. To, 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 to. Już wezmę. Prawo i porządek. <laughs> Legalizacja po prostu nie tu. Eee, trochę mi śmiechu. Cenzura treści. Nie no, paralizatory możemy im dać. Okej. To jest fajnie. To jest fajnie. Mamy duże siły policyjne. E, przeciwdziałające dyskryminacji. Ja bym ją zmniejszył tak. Nie mam punktu, co nie fajnie. Zwiększenie ratingu, prognozy gospodarcze. To. Ja bym go zerował. Nie. A nie, jak rośnie, to spadają napięcia rasowe. O, to mi się podoba. Tak. Zwiększymy.
Możemy podnieść. Nie przeszkadza to. Mam yy, hazard. Zorganizowana przestępczość tak rośnie, ja pierniczę. Mogę wykurwić kiedyś, ale tego nie zrobiłem. Yy, pomoc prawna. Maksymalna. To się wszyscy cieszą. To dużo nie kosztuje. Kamery przemysłowe na maksa. Poredukujemy sobie tutaj te wszystkie dzikie rzeczy. Okej. Okay. To fajnie tu poszło, ale wydaje mi się, że nadal będzie trzeba to jakoś poredukować. Emerytury państwowe. No to zostawimy to. Czy mam punkciorki na coś? W prawo, nie. Darmowe przejazdy komunikacją. Gospo, służba zdrowia, gospodarka. Niech będzie ten urlop macierzyński. O, o Jezu, oj, ziomeczki, produktywność nam spada. Ja to widzę. Stawię to tak jak jest. Spisek kapitalistów. Traktat o zakazie testów broni jądrowej. Eee, czy tam mamy w ogóle minutę dwudziestą trzecią. Okej, to ta tura będzie ostatnia. Wykonamy. Znaczy tam wykonamy i nie mamy podpi-. Tak, podpiszemy to tak. Okej, dług leci na łeb na szyję. Są grupy, które nas nie lubią, ale no nigdy się nie, nigdy nas wszyscy nie pokochają. Prawo i porządek. Ja myślę, że czterdzieści cztery prawa wśród władców to legalizacja. Eee, jakby trzeba coś wprowadzić. No, trzeba coś, to jest... O, tam po, to dużo punktów wymaga, to tam, które też przeklikamy. No, to się jednak nic nie stało, więc w takim razie wielkie dzięki za oglądanie, to jest... O, Nagrodę Nobla mam, super. Eee, P K B kurwa teraz u nas. Ale teraz nasz mózgu je wysadzę. Szkoda. Ale nadwyżkę spada, trzeba by to P K B podbić z powrotem.
Gdzie jest P K B? Musiałbym wojną cybernetyczną. Czy wojna cybernetyczna się właśnie stopuje? Dobra, czekajcie, jeszcze tu zrobimy. Prawo i porządek. Eee... Nie, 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 nie. Dowody osobiste. Osi liberałowie. Przestępczość spada, zorganizowano. Osi tam liberałowie na No zwykłe dowody, jakby więcej nam nie potrzeba. Darmowe badania wzroku dorzucimy. Czemu biedni tam są? Ja wiem, że tego, ale emeryci, socjaliści niech będzie. Dobra, ale to byłoby na wszystko w tym odcineczku, więc ja byłem Zębaty, to była Democracy trójeczka. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!